Pochodzę z rodziny katolickiej, znaczy pochodziłam z rodziny katolickiej i mając trzydzieści osiem lat, brat mój przyjeżdżał do mnie do domu, który znał Słowo Boże, który czytał. I mówił: Marysia, ja wam radzę, kupcie sobie Pismo Święte. Ja sobie myślę, jaki głupi. Mam książeczkę, chodzę do kościoła i mi to wystarczy. Ale co przyjechał, to znowu mówił, znowu mówił i raz zaczął mówić, że w kościele katolickim jest źle. No i mówi tak, że, że te wszystkie obrazy to uczynione ludzką ręką, to wszystko, że, na, że takie, takie rzeczy mówił, na przykład kochani parafianie, to tak wyglądało, jakby powiedział na ludzi ciemne barany i tak, i tak mi to wszystko. I tak, że y, przestałam chodzić do kościoła. Udowodnił, że, że w kościele katolickim jest źle i przestałam chodzić do kościoła katolickiego. No i wtedy pracowałam u ogrodnika, długo spałam, jadłam i spałam i tak, i tak żyłam, parę niedziel tak było, a sumienie mi mówiło, żyjesz jak zwierzę, tylko jesz i śpisz. I pomyślałam sobie, no tak, tak długo być nie może. No i do swojej serdecznej koleżanki mówię: Helena, jak ciężko żyć, nie ma się o co oprzeć. Bo nie mogłam się oprzeć ani o męża, ani o dzieci, ani o teściową, która mieszkała zaraz pod bokiem. Mówię, jak ciężko żyć, nie ma się o co oprzeć. No i ta koleżanka dostała urlop i wyjechała do Legnicy, a jej siostra i szwagier chodzili już do zboru. No i oni wzięli ich ze sobą. No i ta koleżanka, jak przyjechała stamtąd, było nas tak z pięć. I ona nam opowiadała w takiej komórce, takiej letniej kuchni. I tak nam opowiadała, że mówi, taki młody się modli, a sobie myślę, aha, ci ludzie mają umierać i tak się modlą przed śmiercią. No i za chwilę ktoś drugi się modli, to ona sobie myśli, a to pewnie wojna i tak wygląda, czy już tam strzelają gdzieś. No i, i mówi, nabożeństwo się skończyło, wyszliśmy, ludzie chodzą, samochody jeżdżą, nic się nie dzieje. I zaprosili ich gdzieś na obiad, na społeczność. No i, i ludzie mówili świadectwa, jak, jak y, czytają Boże Słowo, jak Pan Bóg działa, jak Bóg jest żywy w ich, w ich y, życiu, w ich sercach i to wszystko jak... I ona jak przyjechała właśnie, to nam to opowiadała. Słuchało nas z pięć, łzy ocierały. A, a, a w moim sercu, tak jak jest napisane, że wyszedł siewca, aby siać i były cztery rodzaje tej gleby, to w moim sercu już była gleba przygotowana. Ja już coś pragnęłam, że nie można żyć jak zwierzę, tylko jeść i spać.
No i, i wtedy, jak ona to opowiadała nam, to niektóre łzy ocierały, ale dalej wszystkie zostały tak jak... A ja powstała w moim sercu taka odpowiedź, że jeśli jest Bóg, to całym sercem zaufać i iść za Nim. I jak szłam do domu, to prosiłam moją koleżankę, daj mi ten Nowy Testament. Ona, ona miała Nowy Testament. I wzięłam ten Nowy Testament i szłam do domu. Przecież bez pacierza nie chodziłam spać, ale to wszystko było takie, takie powierzchowne. Takie byłam już w koszuli, było mi zimno, odklepałam jakiś pacierz. Ale tu jak przyszłam w tej komórce już tam powstała w moim sercu wiara. I przeczytam taki werset, który jest napisany. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi wierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. I jak przyszłam do domu z tym Nowym Testamentem, tak od razu uklękłam w swojej kuchni na podłodze i zaczęłam się modlić. Nie umiałam inaczej się jeszcze modlić swoimi słowami, tylko mówiłam Ojcze Nasz, ale z wielkim uszanowaniem. I wtedy odczułam, że jakby kwiaty i róże wyskakiwały z moich ust ku chwale Bożej. A jest też napisane, że nasze modlitwy jest przyjemna woń dla Pana. No i, i łapczywie, później po tym łapczywie czytałam przez trzy tygodnie Boże Słowo. Tak czytałam łapczywie, że nawet jak naleśniki smażyłam, to miałam obok Biblię i czytałam, i czytałam. No i po trzech tygodniach tego czytania wstałam rano, dałam mężowi śniadanie o szóstej i on poszedł do pracy, a sam myślę, jeszcze się troszkę położę. I stanęłam na rozdrożu. No tak, ale tyle jest wiar, a któraż jest prawdziwa? I powiedziałam, Panie Jezu, okaż mi jakąś łaskę, to uwierzę w Ciebie. No i w tym momencie była odpowiedź od Pana. To y, ja, Pan Jezus mi się dał poznać jako wielki Pan i Król. Ja tego nie widziałam moimi oczami, tylko po mojej prawicy jako wielki Pan i Król. I było takie słowo, że czy chcemy, czy nie chcemy, czy wierzymy, czy nie wierzymy, musimy przed Nim zdać sprawę. Przed wielkim Panem i Królem. I takie było zdziwienie w moim sercu, że kim jest człowiek, że Pan Bóg się zniża i mu się daje poznać. Ale wtedy nie znałam tego słowa, jakie jest napisane w ósmym psalmie. A ja to przeżyłam. Ósmy psalm i wiersz piąty.
Czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Lub syn człowieczy, że go nawiedzasz? Że Pan Bóg zniżył się do mnie i dał mi się poznać, abym nie była bez wiary, abym... I tak Słowo Boże mówi, że kładę przed Tobą błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz życie, abyś żył. I jeszcze jeden werset tylko chciałabym przeczytać. Ewangelia Jana jedenasty, szósty, czternasty rozdział i szósty wiersz. Odpowiedział mu Jezus: ja jestem droga, prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. I jak ja stanęłam na tym rozdrożu, to właśnie Pan Jezus mi się dał poznać, bo Pan Jezus jest drogą, prawdą i życiem. I także do tej pory, dzięki Bogu, Słowo Boże jest dla mnie coraz y, droższe, coraz więcej Go kocham, coraz więcej widzę Pana Jezusa w tym Słowie, i aż do zadziwienia, na przykład czy w psalmie, czy tego, że On wzywać mnie będzie też Ojcem moim. Stale widzę, że Pan Jezus jest tą